Cześć siemanko, ja jestem Lolo, a będziemy grać w nową grę.
Haha, wziąłem czapkę! Dobrze, ukradłem ci czapkę, a później...
Chociaż dziwną. Dziwne, że to robię.
<laughs> Ukradłem...
Ale dobra.
Nie, nie, nie! Ola, idę zwykłą Apple!
Nie umiem zbierać dokładnie.
Znowu zwykła bajka. <laughs> Nic nie dałeś.
Okej, krówce, krówce.
Co? Co? Co?
No,
Właśnie ukradłem ci tylko wielko małe, bo moją mamę zaraz wołam.
nie wiem zbytnio o co biega.
Mamo do bo
Robię tylko to, co oni każą.
on kradnie mnie. Ukrada rzeczy mnie i zabija mnie, mnie, mnie.
Um,
Mój lasek.
Dobra, to jest dziwne.
Zabija mnie.
Ciekawe, co wybrać. To bardzo zabawne,
To jest dziwne, co ja śpiewam.
Dobra.
Co?
Oliwia.
Zabija mnie. Trafiam gdzie? Do piekła gdzie? Zostawi mnie. Odejdzie gdzieś. Zabije mnie. Odejdę gdzieś.
I pyk!
Co?
Na razie się udaje.
Zabije mnie. Ucieknie gdzieś i będzie ze mnie dziwny dzień.
No i spok. Idź do sklepu. Winogronka.
Zabije mnie i weźmie.
Wstęp jest ładny, Wstęp jest ładny. Łatwy, więc wam go pomyślę.
A ze szkoły?
Okej, jesteśmy. To tak długo trwało, że szok.
Co?
A ta się pyta co, Boże. Cześć krówka, masz tu jedzonko.
Co ty? Ola!
Nie.
Nie! To ta gra, co tam była na telewizorze, zgadłam.
A weź.
Znowu nagrałeś jakąś grę dzisiaj.
Ale skasowałem jakąś.
Moją zgadłam.
Moją.
To jest Aniele z moich, bo ja mam 10 lat.
To mały.
Albo większy, 37.
31.
Siódmy.
Może. Może trzeci. O, trzeci masz.
Siódmy.
No wiem.
Dobra, dałem dalej. Nie wiem, co to znaczy, ale okej. Swoją drogą jeszcze dla moich widzów noszę wąsa, bo jak znów w tym roku jestem, popieram akcję Movember.
Przed...
W opisie z wytłumaczeniem, o co chodzi, ale w dużej mierze chodzi o profilaktykę przy raku prostaty.
Nie, nie, nie.
A czy wy panowie
Oni ciągle coś tam bredzą.
A czemu cały czas na krówce tak jesteś?
zostawiacie bombę, czy nie?
Już mam kurczaczka.
Na czym polega ten tryb odbicia?
Co, tylko dwa zwierzątka masz?
Na razie tu.
A, dobra, rozumiem.
Ale ciebie lepsze jest krowa, to?
A, ojej, idź sobie stąd.
Dwa kurki do kurniczka.
I?
To ma dwa.
Koniec regeneracji zdrowia. Kuba.
Mamy.
Jest. Mam cię. Bo skakałeś, słuchajcie, zdrowie ci spada, jeżeli skaczesz, a jeżeli się ruszasz po ziemi, to jest wszystko w porządku. No dobra, okej, lecimy.
Czemu nie grasz na playu?
Spadająca podłoga.
Nie chcę.
To dawaj mi Minecrafta.
No.
Pyk, pyk.
O nie, o nie, nie.
Weź daj mi dokończyć.
O. Alien ma to, Alien ma to. Brawo.
Pyk.
Dobra, okej, bombówek. Zostawiłem bombę kolegom, słuchajcie. Ciekawostka, kończą mi się ciekawostki. A to... O nie, ja mam bombę. Jak się przekazuje? Musisz kogoś...
No i, a dzisiaj mam zbudować ten namiot stołków, żebyśmy spaliśmy. Oni zbudować ten właśnie namiot stołku, żebyśmy spali.
Nie.
A dla ciebie już nie jest fajny to.
Kukurydzę.
Au, mam cię!
Ale dla ciebie on już nie jest fajny.
Mam cię!
Weź się.
Ale ja ci tylko mówię.
Dobry speedrun. To teraz panowie wygraliście w speedrunnersów.
Weź mnie nie wkurzaj. 5 kukurydz. Użyj supernawozu.
O Jezus Maria! Nie udało mi się. Czekaj, kto jest na pierwszym miejscu?
5 razy.
Mandzio i Alien. O, znowu Mandzioka.
Skoro mam zbierać, to i zrobię to tak.
A nie dokończyłeś tego, nie dokończyłeś rana. Dobra, pogoń za koroną. Aha, czyli trzeba utrzymać jak najdłużej. Dobra, w porządku. Dobra. Grając lewą ręką, twoja postać biega szybciej.
Nieźle plony wyglądają. Dun, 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 dun. Trochę jest zbagowane
A kto ma koronę? A, tam! Okej, dobra.
to zbieranie.
<laughs> Dawaj koronę! O!
Pym, pym, pym. Jeszcze niech mają żarcie.
Porobił teraz. Porobił. Kupson wie, jak nosić koronę.
Tu, gdzie tu jest kukurydza?
Dobrze, w porządku.
O tu.
Mamy już 5 rund, panowie, za nami.
Pem, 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 pem.
Nie wiem, ile to będzie łącznie rundek.
Szybko.
Dobra.
Co to jest? Aha, okej, już wiem.
Już się robi,
Dobra, to się w porę zobaczymy, jaki jest trik.
do sklepu. Owieś mam teraz zasadzić. Okej, spoko.
Dobra, spadające bloczki. Spadające bloczki tym razem, panowie. Ale odnoszę wrażenie, że dla naszych widzów to będzie niesamowicie po prostu łatwe do oglądania, nie? Jak jest taki jebnik. O nie, o nie. Jakie to jest złe. Alien, no proszę, na pierwszym miejscu jesteś teraz, kolego.
Się tak to robi. Pyk, pyk.
Dobra. Syczące piętro, to co?
Ja sobie robię takie plany.
Aha, będą spadały bloczki.
Owieś, owieś, jest owieś.
O nie!
Bim, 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 bim.
To nie moja wina, Alien znowu wygrywa. Ej, halo! Dobra, trzeba mu przekazać bombę szybciutko w takim razie. Wszyscy na zielonego. Kto ma bombę? Dobra, Alien ma. O nie! O nie! O nie! O, przekazałem ci? Przekazałem ci? O, mam cię!
Niam, niam, niam. Nie wiem, co ja mam zrobić teraz.
Ograny!
Jest 3 owsiaki.
Korona.
Nie, ja chcę...
Jak to wysoko skaczecie? Aha, tych.
Tak.
O nie, ja to koronę jestem najgorszy na świecie. A nie!
Czemu to tak tepa?
Nie, korona to jest słabizna u mnie. Najgorzej po prostu mi idzie korona. Kuba i mecz. Mandzio, Alien najlepiej, a Kuba ma najwięcej zagranych ponoć, nie? Odbicie znowu, okej. Czystym przykładem.
Tak sobie zbieram, zbieram i nie wiem, co robić. Sadzę znowu tą owieś. Okej.
Nie, ale mnie zepchnął któryś, elegancko.
Nie wiem, czy robić z tego seryjkę, ale mam nadzieję, że się spodoba.
Wiesz co, to zależy chyba od podejścia, wiesz, od której strony odbijesz się. Panowie, nagła śmierć, więc musicie biegać już teraz. Nagła... A, widzę, że wszyscy, co?
Budu, budu.
Kupson wybuch.
Tam z tyłu, jeśli ktoś by nie wiedział, to leci Ignacy.
O, dobrze. Jesteś świetny w dmuchaniu innych. To całkiem dobra informacja.
No i co mi
Grający w
Oni, czemu ty im
Spadające.
Fortnite.
mówisz?
No co,
Nie możesz im mówić.
Dobra. Co już tak przestajecie nagle komentować wszyscy?
no po prostu.
Halo? A?
Co?
YouTuberzy inaczej.
A ja lubię.
Wiele.
Lepiej.
A, dobrze, ale
O,
Bonus farmera. No cóż, zdobądź nagródkę.
Okej. Ej, dlaczego ja wybuchłem?
Oj, tablet mi spadł.
Nie wiem, stałem się na dwóch bloczkach i nagle wybuchłem.
Dryfująca butelka. Ja dziękuję.
Tak.
Oszczędność.
A, dobra. Kogo, alienka? No tak. Dobra, okej, w porządku.
Okej, jedz to.
Bombę. Alieno, dobra.
A ja zapomniałem pić.
Nie, to jest Kuba chyba. A? A nie! No, już miałem cię, kurde. O Jezus. Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Tu, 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 tun, tun.
Mandzio jak ograł wszystkich na koniec, elegancko.
Ale to będzie tyle z tego odcineczka.
Dobrze.
Mam nadzieję, że się troszkę przynajmniej spodobało.
Ja korony nie umiem w ogóle grać, serio.
No i cóż. Do zobaczenia w kolejnym filmie, jeśli oczywiście się spodoba.
A, korona. I twoje